День рождения тебя, день рождения тебя, день рождения тебя.
Nie ponimają.
Ja тоже nie.
День рождения тебя,
Coś mi się zrobiło, coś spieprzyło się.
Ja nie wiem, czy ja to Ja nie wiem, ja nie mam miejsca.
Czemu? Miejsca nie masz?
Ja nie wiem.
Niech żyje nam Krystyna!
Niech żyje!
Niech żyje!
Niech żyje!
Na zdrowie! Ahoj, na zdrowie!
A potem będzie...
Solenizantka. Które to masz urodziny?
20.
20. Minęła.
A, dobra. Okej, dziękuję.
Panie Mirku, co tu się w tej łebskiej chacie dzieje w ogóle? Co tu się dzieje dzisiaj?
Ktoś ma urodziny.
A, twoja najładniejsza dziewczyna ma urodziny. <laughs> O! Jaki prezent! Jaki prezent! I to się wszystko dzieje w łebskiej chacie, proszę państwa. W łebskiej chacie. No powiedz coś dla widzów.
Ja nie mogę, naprawdę.
No nie możesz. Wzruszyłaś się? No właśnie. No widzisz. Fajnie. Panie Mirku, a co to w tej łebskiej chacie się dzieje w ogóle?
Sami wariaci tutaj są.
<laughs> No ale czasami.
Dziękuję pięknie, że tak jest mile, sympatycznie.
Podziękuj tej pracownicy.
Życzę ci naprawdę dużo szczęścia, zdrowia i co jednego, i dużo seksu.
A to jest podstawa, no. I miłego chłopaka. I fajnego chłopaka.
Bym chciał, żebyś na drugi rok w naszym tutaj bałaganie znowu z nami razem była.
I bałaganiła. I bałaganiła. A ja ci życzę, żebyś była na moim weselu pierwszą kelnerką. <laughs> Bo 16 będzie tu moja impreza. Czerwonego Korsarza.
Ja na pewno będzie.
<laughs> Na pewno będzie, no. Wszystko będzie w porządku. Ahoj, pozdrawiamy z Łebskiej chaty. Tutaj gospodarz Mirosław i reszta obsługi i personelu. No, smacznego, ahoj. Zdrowie.
Dziękuję bardzo.
I tak to jest w Łebskiej chacie, proszę państwa. Tu każdy coś dla siebie znajdzie.
Co nagrywasz to dla siebie?
Na internet pójdzie.
No nagrałeś mnie?
Nie. A po co? Ty nie jesteś gwiazdą przecież, tylko tam Irina, Krystyna. Pozdrawiamy wszystkich z Łebskiej Chaty, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Ahoj!
Czerwony Korsarz. I zapraszam na ślub 16 sierpnia na plażę o godzinie 14:30. Mistrzem ceremonii będzie burmistrz Łeby Andrzej Szczechmiński. Ahoj. Pozdrawiamy z Łeby.
Za 2 tygodnie.